Witam Państwa na kolejnym filmie teocentryzmu. Tym razem mamy geodezję, doświadczenie z laserem. To doświadczenie zrobił jeden Niemiec i on wzorował się na doświadczeniu geodezyjnym Morrowa z roku 1897. To doświadczenie naukowe opisałem dokładnie w części drugiej niebocentryzmu, w tym filmie. Natomiast teraz powiem tylko z grubsza, na czym to ono polegało. Polegało na zamontowaniu bardzo dokładnie wypoziomowanej belki nad oceanem i zmierzenie jego odległości od tej belki do powierzchni oceanu. Czy ona była wklęsła, czy ona była wypukła. Okazało się, że jest to powierzchnia wklęsła. I co zrobił ten Niemiec? On wykorzystał laser, ale o tym doświadczeniu dowiedział się z tej strony Rolfa Keplera. Jest to niemiecki niebocentryk, który występuje również w telewizji, jak widzimy na tych dwóch filmach na YouTubie. Na tej stronie to doświadczenie zostało bardzo dobrze opisane, bardzo szczegółowo. No ale on stwierdził, że jednak to sprawdzi. No i tak podszedł do tematu. Jest to jego doświadczenie prywatne. On chciał się sam przekonać, nie chciał nikogo specjalnie tym przekonywać, ale swoje spostrzeżenia i wyniki tych doświadczeń napisał na jednym z blogów niemieckich, które będą w opisie do filmu. A teraz przeczytajmy już tłumaczenie. Po kilku podejściach wykonałem próbę symulacji eksperymentu o prostej konstrukcji profesora Morrow. Kupiłem silny laser, w którym strumień słabo się rozprasza. Coś to takiego jak tutaj. Urządzenia dopuszczalne i dostępne w Niemczech są zbyt słabe do tego eksperymentu. Następnie ustawiłem laser w płytkim i spokojnym miejscu nad morzem, dokładnie poziomo, nad poziomem morza, a w odległości kilkuset metrów umieściłem w ziemi słupki. Tam, gdzie wiązka laserowa napotykała na dany słupek, mierzyłem odległość do poziomu morza. Malała ona w sposób ciągły odpowiednio do wklęsłej krzywizny ziemi. Proszę bardzo. I ja na podstawie tego opisu zrobiłem tutaj schemat, jak to wyglądało w czasach 1897 i 2013, ale już z laserem. Tu mamy miejsce ustawienia lasera, a tutaj mamy ten wyrównywacz, tą belkę.
Natomiast laser stawiamy obojętnie w jakim miejscu, kierunek pomiaru i co mu wyszło. To były te słupki i on mierzył powierzchnię morza od wiązki lasera do powierzchni morza i mu wychodziło stopniowo malejące, stosownie do tego, że żyjemy w środku Ziemi. Gdybyśmy żyli na zewnątrz Ziemi, byłoby te wszystkie pomiary byłyby odpowiednio zwiększające się. Ale tak nie jest. Teraz przy okazji, odnośnie tego doświadczenia z roku 1897, powiem coś o tym człowieku, który w 2003 roku napisał artykuł krytyczny względem tego doświadczenia z 1897 roku. To doświadczenie Morrowa zostało zamiecione pod dywan historii i o tym prawie że nikt nie pamiętał. Natomiast w dobie internetu, no, sprawa się wypsła, no i to doświadczenie zostało jakby na nowo odkryte i upublicznione. A więc, no, świat naukowy musiał jakoś tam zareagować na to. No i wysłano takiego jednego pana, Donalda Szymanka. W 2003 roku opublikował artykuł, który starał się podważyć to doświadczenie, skutki tego doświadczenia, chociaż było doświadczeniem naukowym. Ale on tylko i wyłącznie napisał przypuszczenie, że jest to błąd systemowy. Nie podał żadnego dowodu. Nie zrobił doświadczenia sprawdzającego, identycznego z tym doświadczeniem Niemca. Był 2003 rok, a więc można było już zrobić naukowe doświadczenie z laserem, które by całkowicie rozwiązywało problem. Nie byłoby w ogóle tematu niebocentryzmu. Ale niestety tego nie zrobił. Dlaczego? Otóż lepiej napisać bezpieczny artykuł, że coś jest nie tak, niż zrobić doświadczenie, gdzie trzeba by to doświadczenie później jakoś dobrze ukryć, żeby przypadkiem prawda o tym doświadczeniu nie wyszła na jaw. A więc zrobiono tak, że ten artykuł funkcjonuje, istnieje w internecie. Ja go zalinkuję, kto będzie chciał, to sobie poczyta. Ale teraz czas na wnioski. Życie na zewnątrz Ziemi jest geodezyjnie nieudowadnialne. A co jest udowadnialne? Właśnie teocentryzm. Także dziękuję Państwu za uwagę i do następnego razu.